Cześć, z tej strony Andrzej Brzozowski, Kaczki z Nowej Paczki. Dziękuję za nominację kolegom z kabaretu Czyści jak Łza. Życie najczęściej bywa zagadką, rozwiązać zagadkę nie zawsze jest łatwo. Pytania się mnożą, szukasz odpowiedzi, nie możesz ogarnąć, gdy chcesz to śledzić. Zaczynasz się martwić, bo ważne co potem, a ktoś prosto w oczy ci wciska ciemnotę. Jednak to minie, gdy znajdziesz w sobie siłę, bo liczy się to, co faktycznie zrobiłeś, będzie tak. Naprawdę będzie tak. Nie zawsze jest śmiesznie, nie wszystko cię bawi i chciałbyś czasami to nawet zostawić. Jednak to minie, gdy znajdziesz w sobie siłę, bo liczy się to, co faktycznie zrobiłeś, będzie tak. Naprawdę będzie tak. Będzie tak. Naprawdę będzie tak. Życie jest proste, niektórym się wydaje, nie daj się zaprosić do krainy bajek. Jeśli już musisz, to czasem się zdarza, nie wierz nigdy w bajki i bajkopisarza. Kiedy znikną maski, a wiesz co to znaczy, wtedy każdy w lustrze swoją twarz zobaczy. Jednak to minie, gdy znajdziesz w sobie siłę, bo liczy się to, co faktycznie zrobiłeś, będzie tak. Naprawdę będzie tak. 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 Tyle ode mnie. Nominuję Jacka Łapota i Czarka Makiewicza.